Siemaneczko, biorę się za naprawę BM-ki, póki jeszcze widno jest. Do wymiany będzie ten króciec i dwie cewki. W sumie już to koleżka widziałem, jak to raz rozbierał, więc sobie sam z tym poradzę. Ten króciec mam do wymiany. Kurde, leje mi się z niego płyn chłodniczy. Niedużo, ale kurde, wszystko na ten gaz tu kapie, ja pierdzielę. <clears throat> Ogólnie cewki jeszcze nie przyszły, ale jak będą, to ten to się zmieni. Kurwa, tam trochę daleko trzeba. W ogóle nie wiedziałem, jaki ten przewód zamówić, ale koleżka mi po numerach dobrał, coś takiego zamówił. Myślałem ogólnie, że da radę sam króciec wymienić, ale to spierdzielone jest. No u mnie z tego się leje. No to w sumie takie jednorazowe robię, że trzeba wszystko wymienić. Trzeba szybko robić, póki jeszcze widno jest, bo jak później się ściemni, to już nic nie będzie widać. To robota to już na pewno nie będzie szła. <clears throat> Ojejku. No za profesjonalnie to mi to nie wyszło, ale... Kurde. Dobra. Przewód już pusty, to dużo nie wyleciało. Tylko się doleje później. <clears throat> Nie zaklapałem obiektywu, było coś widać. To nie ma na tak śrubokręta podważyć tu, kurde. Zeszło jakoś. A, to już było tu naprawiane. Pewnie się komuś ułamało. I ktoś tu, widzę, wkręcił taki patent. Kurwa, Janusze. Rozwiązań. Dobra, to i tak już do wywalenia. Zakładamy nowy.
Kurwa. Ja to jakoś nie mam farta do tych napraw. No tu trzeba jeszcze zdjąć. Kurde. Trzeba rękawiczki założyć. Za krew zaraz ograniczenie wyświetleń. Masakra. Kurwa, BMK wykrwi cała. Dobra, nie ma co tak dopierdzielać. Zaraz ten plastik nie poszedł. Dobra, tu zapięło się. Tu się zapięło. Tu trzeba będzie przyciąć w tym miejscu. O kurde, obejma mi się rozpięła. Ciekawe, czy teraz złapię. Ale ten palec rozwaliłem, ja pierdzielę.
<clears throat> No dobra, przewód ogarnięty. W sumie to jeszcze i tak nie mam tych cewek. To można odpalić, od razu odpowietrzyć. To już będę miał z głowy. To je robota przy BMC, kurde. Wszystko w płynie upierdzielone. Dobra, tu jest kit. Tutaj to też to zrobili w takim miejscu, na alternator leci, kurde. Na pasek leci. Masakra. Dobra, przewód zmieniony. Aż się boję pomyśleć, co będzie przy tych dalszych naprawach. Kurde, wszystko pozalewane w płynie. Ja pierdzielę, te paski to zaraz do wymiany będą. Kurde, nie wiem, czy jest sens cewki wyjmować, no bo niby ma zaraz kurier przyjechać, ale kurde, tam przyjedzie, on nie przyjedzie, wolałbym już je mieć. <clears throat> Dobra, lecę dalej, bo zaraz ciemno będzie, kurde. Tu już sobie ten filtr odkręciłem. Jednak przyszły te <clears throat> cewki dzisiaj. O, i opony do BM-ki przyszły. Luks, kurwa. <clears throat> Masakra, więcej do tego chyba nie mogli narobić. Dobra, luks, kurwa, że ja to wyjąłem. Jak ja to poskładam później? Uff. <clears throat> No tu można trochę podważyć, a nie, to gumowe jest. Te to chyba jakieś zużywki były wkładane. Takie same. Kurwa, to jakieś węższe są. Będzie pasowało na taką świecę? <clears throat> Kurde, niby góra taka sama, ale dół to... Tak to mi nie wygląda na takie same. Ciekawe, czy na tym samochód w ogóle odpali. <clears throat> Jeszcze błąd 132, prawa żarówka, to chyba postojowe są. Tu się świeci ta mała, a tu ta mała się nie świeci. Kurde. Dobra, zrobione, składam to, bo już ciemno. Naprawa BMK się udała. Teraz naprawa KTM-a. <laughs> Dobra, BMK ogarnięta. Nie ma żadnego błędu, dopiero wróciłem. Udało się, nie ma wypadania zapłonu, jednak ta cewka, co tam mówiłem, była wadliwa, ale wymieniłem jeszcze drugą, bo z drugą też ona tak do końca trochę odbiegała parametrami od tego, co powinno być. No i jest spokój na razie, BMK równo chodzi.
Luks. Czyli tak, pokupnie. Króciec 170 zł, komplet świec. To tam nie wiem, ile to kosztowało, bo to koleżka tam zamawiał. Dwie cewki to 100, 250 zł. Pompa wspomagania tam chyba ze 350. No trochę na BMK poszło, opony 1500 zł. No ale myślę, że na razie będę miał spokój. Kurde, będę mówić, że dziada kupiłem. Dobra. <laughs> Grunt, że jeździ, koła się kręcą. Na razicho.